Proszę Państwa, chciałem taki wierszyk, bo nie ma Grzesia Walczaka, chyba że się jeszcze czai. Bardzo mi zależało, żeby był, bo jest to człowiek, który wszedł w ten, w ten klimat tutaj nasz, jako dramaturg, literat, poeta i często piszemy do siebie wieczorami do siódmej rano <laughs> nieraz. On do mnie, ja do niego takie wielkie elaboraty, że mamy siłę na to, to ja, ja, ja nie, nie mogę zrozumieć. Ale przy okazji on mi, ja jemu napisałem taki wierszyk, ale tylko ten mój przeczytam, będzie później okazja. Dlaczego on nie przyszedł? Dlatego, że ma rwę kulszową. Wiecie, co to jest rwa? No, to jest straszna rzecz. I on tak przeżywa tę rwę, cały czas y, pisze o tym. Już powstało parę utworów na ten temat i do śpiewania, i do mówienia, i do, do wystawiania w teatrze. I ja napisałem taki wierszyk a propos. Grzegorzu, Grzegorzu, kolego, smutno mi rwa. Się pytasz dlaczego? Film mi się urwał. A jak się film urwał, rwa. Człowiekowi, który kocha kino, to tak jakby syf jaki wyskoczył, rwa Rudolfowi Valentino. Urwany film, sobie to wyimaginuj, gdy czarem kina przesiąkniętyś cały, to tak jakby rwa nachlał się jakiegoś dżinu, a nie jak rwa kazał Bóg gorzały. Ja kocham kino, także kino P R L-u, a może nawet rwa P R L-u właśnie. Dramaturgia rwa, przyjacielu, skąd oni rwa brali taśmę. A jak ten rwa Holoubek czy Fijewski grał, a jaki król był to rwa pyszny chór. No i ten koncert sztuki kina rwa trwał i to polonez rwa był adur. Dziś taka rwa atuty ma, może mieć moc rażenia, żeby rwa mać, jaskini lwa przysporzyć ciut zmartwienia. Nie chcę tej rwy wyrywać ci, lecz przyjmę ją w podarku i przekazałbym te dla szczujnej gry Zbyszków, Antonich, Jarków. I skierowałbym miliony ref w dobro zmianową rwa brać. Słanie im ref wchodzi mi w krew. Bez maci, czy też z mać. Szczególnie z mać.
No i jeszcze taki mały wierszyk. To jest, nazwałem to prasa donosi. To znaczy, co tam w prasie? Bo ja czytam codziennie bardzo dużo do rana w zasadzie te gazety, magazyny i tematy się powtarzają, ale w sumie to można by tak to streścić. Rolnik sierpem rżnie pole, hycel psy wyłapuje, aktor wgryza się w rolę, bajer wciąż bajeruje. Dziwisz wciąż się dziwuje, przecież czyste ma ręce, Rydzyk Ziobrze dziękuje, chociaż mógłby dać więcej. Kurski w Światowym Banku ani się zastanowi, sypnie dolców i franków Azerbejdżanowi. Węgla nie ma na składach, premier drogę otwiera, pusta z forsą szuflada, ten dobrobyt doskwiera. Gej powieki maluje, stop dla L G B T, ksiądz się pedofiluje, a PiS w górę się pnie. Kaczor jak Kim Jong-un, Duda wręcz jak sam Duce, Ziobro to jakiś ćpun, królestwo uciech. Narzekanie to norma, ale prawda jest ta, czego nie da Platforma, to z pewnością pizda. No.